W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Nowenna dziękczynna, dzień ósmy. Ukochany i najmilszy Jezu Chryste, trzeciego dnia po ukrzyżowaniu zmartwychwstałeś, bym ja mógł osiągnąć łaskę życia wiecznego. Żyję dzięki Twojej najdroższej krwi. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twoją krew. Wiele razy plamiłem moje sumienie. Straciłem zdrowie, pieniądze, przyjaciół i honor, a jednak przez Twoją krew zawsze pozostała mi godność człowieka, za którego umarł Syn Boży. Dziękuję Ci za to, ponieważ jedynie Twoja krew daje mi nadzieję i odwagę nowego początku. Boże Ojcze, miłością napełniony, dziękuję Ci.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.